Haha. Cześć, dzień dobry, tu Marek. Cześć, Marek Piszczek, trener medyczny. Zapraszam Was na piąty trening dla początkujących, taki, który ma pobudzić krążenie, dać, rozciągnąć, przyzwyczaić do wysiłku, do tego wielkiego wysiłku, który nastąpi, nie? Bo to jest tak, dojście do formy to jest proces. Zaczynamy od małych kroczków, od ćwiczeń rozciągających, dotleniających, przygotowujących układ nerwowy przede wszystkim, krążeniowy, gdzie to trzeba wydłużyć naczynia krwionośne, zbudować tą całą masę tych kapilarów i wtedy one działają. No to co, do roboty. Ćwiczymy powoli, minutkę każde ćwiczenie, 10 ćwiczeń, czas, start, luźno, luźno zaczynamy. Biodra. Biodra, biodra, widzę, że nie widzę stopera. Krążenie w jedną stronę. Muszę sobie stoper poprawić. Krążenie jeszcze by. Krążenie, a ja sobie stoper poprawię. Aha, guzik poprawimy. Sorki, muszę mieć to. I w drugą stronę. Jeszcze. Jest lepiej, nie? Już jest dobrze. Same biodra. Gigantyczne ćwiczenie. Głowa w miejscu, stopy w miejscu, tylko sam tułów. Same bioderka chodzą. Jest, mamy to. I wymachy. Wymachy, zobaczcie, proste. I tutaj sobie możemy rotację w rękach. Hop. Rotacja. Jeszcze, jeszcze. I już spięcie na palce. Przeciwna ręka, przeciwna. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop. Luźno, luźno. Ćwiczenie trwa minutę, ale zobaczcie. Te wszystkie ćwiczenia, które podnoszą ręce, pobudzają chłonkę, limfę do pracy, pobudzają całe krążenie. Bardzo, bardzo energetyzujące ćwiczenia. Jeszcze chwilę. Opa. Dużo tych wymachów, dużo skłonów, żeby kręgosłup odwapnić. Jest, świetnie. Słuchajcie, hop, luźniutko. Głowa lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, powoli. Lewo, prawo, lewo. Ale się ciepło zrobiło.
Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Na boki. Tu powoli sobie coś tam wstrzyka. Przód, tył, przód, retrakcja, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, <laughs> tył, barki. I drugą stronę. Mamy to. Dobrze. Dzień dobry. Ręce na głowę i skłon. Hop. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Powoli tu wyprostować nogi w kolanach i góra. Hop. Zaczynamy. Hop. I góra. Jak wyprostuję nogi, kręgosłup wyciągam. I góra. Może być jeszcze rozgrzewany. Nie pochylam, nie robię garba, nie? Fajnie. I jeszcze. Luz. Świetnie. Luźno. Luźno. Germany. Hop. Jedna ręka prowadzi, druga wyłączy. German. I dokręć. I dokręć. I dokręć. I dokręć. I dokręć. O. I dokręć. I dokręć. I dokręć. I dokręć. I dokręć. Świetnie. Hop. I dokręć. I dokręć. I dokręć. I jeszcze chwilę. Jeszcze 5 sekund. Uwaga. Skłony boczne. Idę ręką. Hopa. Idę ręką. Hopa. Idę ręką. Idę ręką daleko. Opa.
I jeszcze chwilę. Staram się. Co nic nie mówicie. Ok, i teraz góra, dół, góra, dół, góra, siódme ćwiczenie, dół, luźno, góra, dół, góra, dół, góra, dół, dół. Muszę twarz przesunąć, żeby mniej było tutaj, tak? Góra, dół, góra, dół. I jeszcze 5 sekund. Ok. Rozluźnijcie troszkę. Słuchajcie, wspinacz. Do góry ręka, widzicie? I nóżka. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Trzymać równowagę, złapać równowagę. Hop. Tu. Rozciągnąć. Rozciągnąć. Góra. Rozciągnąć. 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 Równowaga. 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 Jeszcze chwilę, 10 sekund. Mamy to. W wykroku, dobrze? Łucznik. Daleko. Raz. W wykroku, wykrok. Hop, nie duży, nie za duży. Otwieram. Nie bardzo. Dobra? Wiemy jak. Pracujemy. I zmiana. Wykrok.
Jeszcze 10 sekund. Jest! I ostatnie. Przysiady OH, overhands, ręce do góry. Pół przysiady, czyli do góry. Dużo tego, nie? Ile możecie. Do góry ręce. Mogą być blokowane barki. Jeszcze. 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 Jeszcze 10 sekund. Mamy to. Jest. <laughs> Dziękuję za piąty trening. Także staram się piąty z 31. Także pozdrawiam serdecznie, miłej reszty dnia. Cześć, czołem. Marek, trener medyczny. Pozdrawiam się z Lublina.